Najgorsza osoba, jaką kiedykolwiek poznałeś? U mnie bez wahania. Dziewczyna z mojej klasy z matmy w drugim liceum. Na pierwszy rzut oka złoto. Zawsze chętna do pomocy, pożyczała notatki, tłumaczyła zadania, pozwalała spisywać prace domowe. Wszyscy myśleli, że jest po prostu mega uprzejma i pomocna. Ja wtedy ledwo ciągnąłem matmę, więc jak zaproponowała, że pomoże mi przygotować się do sprawdzianu, to byłem wdzięczny jak nigdy. Przychodziła do mnie trzy dni z rzędu. Wszystko tłumaczyła krok po kroku, cierpliwie, spokojnie. Naprawdę czułem, że zaczynam kumać. Aż do dnia sprawdzianu. Siadam, patrzę na zadania i nic nie rozumiem. Nic. Wszystko, czego mnie nauczyła, było bez sensu. Totalnie błędne metody. Napisałem na pałę, dostałem trzydzieści dwa procent. Pomyślałem, może ja to po prostu źle zrozumiałem, ale potem zacząłem słyszeć od innych, że też uczyła ich przed sprawdzianem. I też wszyscy oblali. Zacząłem się przyglądać. Ona naprawdę uczyła ludzi błędnych wzorów, złych metod, skrótów myślowych, które brzmiały mądrze, ale były bez sensu. Robiła to z takim przekonaniem, że każdy jej wierzył. Najgorsze było patrzeć, jak ludzie się cieszą, że w końcu coś zrozumieli. A potem dostawali jeden i czuli się jak skończeni debile. Niektórzy zaczęli serio myśleć, że są za głupi do szkoły. W końcu któregoś dnia zobaczyłem jej własny zeszyt. Idealne notatki. Wszystko jak z podręcznika. Wiedziała doskonale, co robi. Po prostu celowo sabotowała innych. Nie wiedziałem po co. Aż na wywiadówce moja mama usłyszała, że jej matka chwaliła się, że córka ma najwyższą średnią w roczniku i że na bank dostanie się na swoje wymarzone studia. I wtedy mnie tknęło. Ona po prostu eliminowała konkurencję. Robiła z siebie aniołka, a za kulisami rujnowała ludziom szanse. Chciałem ją zdemaskować, ale kto by mi uwierzył, więc zrobiłem coś innego. Na kolejnej sesji nauki włączyłem nagrywanie telefonu. Poprosiłem, żeby wytłumaczyła coś jeszcze raz. Coś, co wiedziałem, że wcześniej podała źle. I bingo, znowu podała zły wzór. Zacząłem grać głupiego i dopytywać. Na pewno tak? Bo podręcznik mówi co innego. Wkurzyła się i burknęła. Chcesz mojej pomocy czy nie? To nie moja wina, że nie nadążasz. A potem pod nosem, jakby do siebie. Powodzenia z takimi ocenami w rekrutacji na U W. Wiedziała, że aplikuję na te same studia i świadomie mnie sabotowała. Nie skonfrontowałem jej, ale zacząłem ostrzegać ludzi. Sprawdzajcie jej metody z podręcznikiem. Serio. Potem zrobiłem coś, czego nie byłem pewien, czy powinienem. Znalazłem maila rekrutacyjnego na jej wymarzoną uczelnię. Wysłałem im to nagranie. Tylko jedno zdanie. Uważam, że powinniście wiedzieć, jaką osobę chcecie przyjąć. Nie spodziewałem się niczego. Przecież kto by się przejmował licealnym dramatem wśród tysięcy podań. Trzy tygodnie później przyszła do szkoły zaryczana. Uczelnia cofnęła jej przyjęcie. Oficjalny powód? Brak postawy etycznej i niespełnianie wartości szkoły. Nigdy się nie odezwała i nigdy już nikogo nie próbowała uczyć.